Dzień dobry. Z tej strony Beata Szymańska, Powrót do natury. Kochani, powróciłam do natury i dzisiaj nie będziecie oglądali mnie, tylko co najwyżej. Myślę, że to jest korzystna zamiana. Przepiękny las leszczynowy, który znalazłam prawie że w sercu Krakowa. Niesamowite. Szukałam parku, a dostałam zupełnie coś lepszego. Gdzieś na peryferiach, na osiedlu, z tyłu za jakąś firmą, za jakąś drukarnią, za jakąś kliniką. Patrzę teren, na którym jest napisane wyraźnie nie wchodzić. Więc skoro nie wchodzić, to mówię wchodzę. Więc weszłam. Przepiękny las leszczynowy. I jaka inspiracja mogłaby popłynąć prosto z tego lasu leszczynowego dla Was dzisiaj, kochani, odnośnie projektu Wyrośnij na swojej ranie, bo wszak o tym nagrywam siedemnasty filmik. Kochani, niezmiennie zapraszam Was do pracy nad sobą, nad wyprowadzeniem traumy z ciała. I żeby to nie było, że jest to gadanie o niczym, powiem Wam dzisiaj, jak bardzo ważnym jest to, żeby w końcu tę robotę zrobić. Chociażbyśmy nie wiem jak uciekali i pochłonie nas konsumpcjonizm. Dzisiaj jest tak zwane piątunio, a piątunio nagabuje nas już do biesiad, do odetchnięcia po całym tygodniu. Jutro będziemy szczęśliwi, że mamy odhaczony cały tydzień. Natomiast w niedzielę już będziemy lekko czuli, że nie za bardzo jesteśmy zadowoleni z własnego życia, a w poniedziałek magicznie wróci ta sama frustracja, która towarzyszy każdej osobie, która nie pracuje nad sobą, czyli nie czuje wewnętrznej wolności. Więc kochani, nie dajcie się zwieść magii piątunia, ponieważ jest to taka tylko iluzja, że już jesteś wolny i szczęśliwy, bo teraz możesz skoczyć w tryb tak zwanego konsumenta. Ale tryb konsumenta daje zadowolenie jak każde, jak każda kompulsja na krótko i nasze napięcie powodowane traumą leczy na krótko, więc do soboty, do niedzieli i napięcie wewnętrzne wróci. I to napięcie wewnętrzne, kochani, zawsze jest związane z bałaganem energetycznym w organizmie, w systemie, ponieważ jeśli człowiek nie będzie zgodny z prawami natury, e, tak jakby ten las leszczynowy, myślę, że on nie ma zastojów energetycznych, tylko sobie organicznie urósł, rozwinął się, rozkłada się i będzie Wzrastał jeszcze ileś lat, nie wiem ile leszczyny rosną, natomiast niczego nie zatrzymuje, niczego nie odkłada, wszystko się dzieje pięknie i organicznie. Dlatego ja własną firmę nazwałam Powrót do Natury, nie mając w ogóle jeszcze świadomości, dlaczego taka nazwa, ale gdzieś moja intuicja już wiedziała, że psychologia, wszak zajmuje się psychoterapią, jest spójna albo wyrosła wręcz na prawach naturalnych. Także kochani, jeśli działamy ze, zgodnie z prawami wszechświata, które między innymi mówi o takim organicznym płynięciu, organicznym wzrastaniu i o niezatrzymywaniu energii życiowej, czyli o nieblokowaniu przepływu ducha, powiem tak z, ze strony transcendentnej, to my jesteśmy wtedy zdrowi. Jeśli mamy traumę w swoim systemie, ponieważ jesteśmy zranieni, pamiętacie z innych filmików, jesteśmy wykrzaczeni, bo tu dzisiaj pokazuję Wam krzaczki. Wykrzaczeni na inne tory, więc dlatego tak cieszysz się z piątunia, ponieważ wędrowanie taką drogą zastępczą, tą drogą wykrzaczoną jest męczące i Ty to wiesz w swoim systemie. Wiesz na pewno, bo to jest iluzja szczęścia. I piątunio ma taką moc, że daje Ci chwilę odpoczynku na tej drodze, której Ty tak naprawdę głęboko nie chcesz, ale jeszcze nie masz odwagi jej zmienić. Więc kochani, jaki ma związek las leszczynowy? Zobaczcie, ile pięknych orzechów leży. Jaki ma związek las leszczynowy, zaproszenie do projektu Wyrośnij na swojej ranie oraz piątunio, a to, że przez całe lata przyglądałam się, pracując w przemyśle, jak ludzie bardzo zaczynają tydzień od frustracji, ponieważ nie są tam, gdzie by pragnęli, ale nie mają odwagi pracować ze swoimi zranieniami, więc pracują tam, gdzie są przekonani, że, że tylko mogą, żadnej innej zmiany dokonać nie mogą, więc żyją w pewnym zniewoleniu. Na wysokości środy nieco napięcie spada, bo już czują smak piątunia, czyli tego relaksu, odpoczynku na niechcianej drodze, żeby w sobotę móc totalnie sobie wskoczyć w tryb konsumenta, czyli napięcie wewnętrzne powodowane nieprzepracowaną traumą rozładować, ale jest to, kochani, złudne, jest to zwodnicze, tak samo jak z każdym nałogiem. Więc od piątunia do piątunia, od konsumpcji do konsumpcji, od nałogu do nałogu, od nowego roku do nowego roku. I tak możesz przełazić i zmarnować własne życie. Jedyną tylko skuteczną metodą, kochani, na pracę na pracę ze sobą jest rozpoznanie własnej rany i wyleczenie tej rany. Inne metody, inne sposoby są to drogi zastępcze i one dają ci tylko iluzję szczęścia. I kochani, mimo gadek różnych terapeutów, coachów, psychologów, innych jeszcze świętych i mądrych, ty dobrze wiesz, co czujesz w swoim systemie. I pewna ciemność, która tutaj jest w tym lesie leszczynowym, daje mi taką trochę mroczność niezbędną właśnie, albo może nie tyle niezbędną, ale bardzo mi tworzy tutaj klimat traumy. Zobaczcie, kochani, nie jest tu słonecznie, jest ciekawie, jest ładnie. Zaciekawiam się strasznie tym tutaj, mm, taką, tymi osobistościami. Każda jest taka ciemna i taka mocna. Trochę mnie przeraża. Pewnie nocą tutaj jest bardzo przeraźliwie, a to jest w środku miasta. Zobaczcie, jaka piękność. Natomiast wiecie, że chodzenie z traumą po świecie to jest po prostu wewnętrzny ból. Trzeba to upłynnić, bo trauma to jest taka, powiedzmy, blokada energetyczna i my ją teraz musimy swoją pracą, kochani, upłynnić. I może zapytacie, no dobra, tyle mówisz o tej traumie, ale skąd ja mam wiedzieć, że ja tą traumę mam w systemie? Albo to, co ja mam zrobić, żebym ten, tej traumy nie miał. Podstawową sprawą w każdej e, zmianie jest świadomość. Więc jeżeli już e, łapiesz, e, że nie ma innej drogi, że jeżeli się decydujesz i twoja świadomość mówi tak, chcemy tej wolności, bierzemy się za tę robotę. Więc pierwszą rzeczą jest, kochani, ogarnięcie świadomością, takie otulenie, oświecenie światłem świadomości tego, że my mamy w środku problem w naszym systemie. I zobaczcie, i to naprawdę nie jest odklejone od wszystkich tych gadek terapeutycznych i psychologicznych i coachowych, bo widać, jak ludzie, przeciętny człowiek chodzący po ulicy się zachowuje. Skąd się wzięły te wszystkie memy? Skąd się wzięły te wszystkie lęki wśród ludzi? Tak naprawdę to my wszyscy chodzimy po świecie z podobnymi problemami i czujecie zapewne, że w powietrzu od jakiejś, jakiegoś czasu jest, no można powiedzieć, moda na rozwój osobisty. Ale wiecie, moda to też ma jakiś swój korzeń, więc jeśli przychodzi jakiś trend, na przykład w modzie, to wyobraźcie sobie, że ten trend najpierw musi jakiś kreator stworzyć. No a skąd on ma inspirację? On ma inspirację z czucia. Powiedziałabym, że ma dostęp do jakichś głębszych idei. I na pewno wiecie, że każda idea, każda inspiracja i każda twórczość, każdy trend jest najciekawszy ten, który nie jest kopiowany. Na przykład w modzie, jeśli mamy trend kopiowany i powiedzmy, no wróciły lata sześćdziesiąte, to my nigdy nie zachwycimy się modą z lat sześćdziesiątych w roku dwutysięcznym, powiedzmy dwudziestym. Teraz te spodnie takie w wysokim stanie są noszone, ale to już jest kopia, kochani, więc ona nie może smakować tak jak oryginał. Więc jak to się ma, kochani, do traumy?
Do traumy ma się to, ta, ma się to tak, że my tu w powietrzu czujemy, że już czas, taki ewolucyjny czas na to, żeby zmieniła się ziemia, żeby się zmieniła, żeby się zmieniło powietrze, żeby się zmieniła świadomość ludzka wreszcie, że ten świat ewoluuje i my siłą konsumpcji nie jesteśmy w stanie go zatrzymać, żeby nie wiem co. To jest tak zwany opór, więc jeżeli trwasz w trybie konsumenta i cieszysz się piątuniem, a niedziela napawa cię już pewną frustracją, a poniedziałek daje upust tej frustracji i tak w kółko, i tak przez wiele lat, aż życie się przyprze jakąś inną formą, chorobą, rozpadem relacji, rozpadem rodziny, nie wiem czym tam jeszcze, bankructwem, upadkiem gospodarczym, upadkiem twojej firmy, czymś takim spektakularnym, co może wtedy cię porządnie wstrząśnie i powie: proszę zająć się rzeczami, które należą do grupy tak zwanych priorytetów, a nie zajmować się konsumpcją. I wiecie, dzisiaj y, nie będę mówić o żadnych metodach, ponieważ tych metod jest tak dużo. Jak ktoś jest zainteresowany, oczywiście zapraszam do sesji, bo do takiej głębokiej pracy z traumą to będziemy y, zajmować się w projekcie Wyrośnij na swojej ranie i to, kochani, Was zapraszam y, do zapisów. Natomiast y, metod jest bardzo dużo, ale najważniejszą rzeczą, bo zanim metody, to musisz w to niejako uwierzyć, musisz złapać to, połknąć to, zarezonować z tym, że istotą wewnętrznej wolności, istotą każdej zmiany jest świadomość. I jeśli cokolwiek ci w twoim życiu nie idzie, to zacznij od takiego zatrzymania się i zadania sobie pytania, no dobrze, a jeśli mi nie idzie, to gdzie jest przyczyna? Co leży u podstawy tego, że jestem dzisiaj chora, nieszczęśliwa, nie idą mi relacje, nie mam obfitości finansowej, nie czuję przynależności do większej całości, nie umiem kochać, jestem zazdrosna, mam jakieś zaburzenie, denerwują mnie ludzie, żyję w przewlekłej frustracji. I wiecie, te bóle egzystencjalne mówią nam o tym, jakikolwiek ból jest twoim udziałem, mówią nam właśnie o tym, że u podnóża leży nieprzepracowana trauma. Tak od strony, powiedzmy, kościelnej, chrześcijańskiej, Jezusowej powiedziałabym, że jest już naprawdę czas na to, taki ewolucyjny czas, żeby przywrócić prawdę światu. Czyli, kochani, co to znaczy? Trzeba we własnej terapii traumy powiedzieć, co było niemiłością i trzeba oddzielić ziarno od plew. Więc może stoi ci na przeszkodzie takie przekonanie, że no przecież nie będziesz rzygał własnemu ojcu czy matce i mówił, że czegoś ci tam w życiu zabrakło. A właśnie, kochani, chodzi o to, żeby powiedzieć, tylko nie wprost do tak zwanego oprawcy, Ale do samego siebie. Albo w terapii, albo pracując samodzielnie, bo można też i tak, trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Tak, czułem się niewidziany, tak, czułem się niekochany, tak, czułem się zawstydzany, tak, czułem się przekraczany, tak, czułem się zawstydzany, czułem się nieważny, czułem się gnojony, czułem się zdradzany, przekraczany. To było wo- wobec mnie niesprawiedliwe, czułem się umniejszany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jedną sprawą jest to, żeby przywrócić prawdę światu, to jest jedna sprawa, żeby oddzielić ziarno od plew. A drugą sprawą, kochani, jest to, że jak my w swoim pokoleniu nazwiemy rzeczy po imieniu i damy uznanie temu, cośmy przeżyli, jakie to było przykre, jakie to było niszczące, to my wyciągniemy mądre wnioski i dalej tej traumy już nie podamy do kolejnych pokoleń. Zobaczcie, jaka to jest ogromna odpowiedzialność. Więc dzisiaj króciutko, taka trochę bardziej wieloperspektywiczna inspiracja, dlaczego warto pracować z traumą, chociaż miałam mówić o samej metodzie pracy z wewnętrznym dzieckiem, ale może o tym kiedy indziej. Generalnie dzisiaj będzie bardziej filozoficznie, politycznie i terapeutycznie, ale tytułem wstępu, dlaczego warto pracować ze swoją traumą. Zrób to dla siebie, zrób to dla wszystkich ludzi, dla szerszej e, społeczności, zrób to dla nowej ziemi, zrób to dla e, zaistnienia miłości na świecie. Więc kochani, wychodzimy z trybu konsument i przestajemy udawać, że życie polega na pracy od poniedziałku do piątku, na wypadzie do galerii handlowej, do biesiady piątkowo-sobotnio-niedzielnej i kolejny tydzień to samo. Ja bym nie chciała tak żyć. Wysiadłam z tego pociągu jakiś czas temu, bo czułam, że jest to iluzja życia, a nie życie. Więc kochani, dzisiaj Wam się nie pokażę, ponieważ mam coś piękniejszego w mojej ocenie od, ode mnie samej. Prześliczny las leszczynowy, który znalazłam niemalże w środku Krakowa. Mam nadzieję, że jak będę stąd wychodzić, nie dostanę mandatu, że weszłam na teren, gdzie wchodzić nie wolno. Więc jak wchodzić nie wolno, pomyślałam sobie, że trzeba wejść, bo skoro coś chronią, to może, musi być piękne, musi być cenne. I rzeczywiście takie jest. Las leszczynowy. Kochani, zapraszam Was, już podsumowując, do zapisów do projektu Wyrośnij na swojej ranie, czyli będziemy pracowali nad własnym zranieniem. Najpierw, na, najpierw je rozpoznasz, później będziesz się przy użyciu różnych metod uczył wyprowadzenia traumy z ciała i zobaczysz, jak Twoja świadomość się zmienia, jak Twoje priorytety się zmienią, jak już nie będziesz tęsknił do piątunia, ponieważ wolny wewnętrznie będziesz się cieszył z każdego dnia, który Ci e, wielką łaską został podarowany, a nie tylko piątek, piątunio. Także kochani, wyskakujemy z trybu konsument, wchodzimy w tryb człowieka świadomego, odpowiedzialnego i bierzemy się za robotę. Zapraszam Was też do sesji jeden na jeden. Ja jestem takim zafiksowanym terapeutą, inżynierem do technicznej pracy z traumą. Niezwykle kręcą mnie wszelkie mechanizmy, czyli analiza, co z czego się bierze, co jest przyczyną, co jest skutkiem, skąd tyle cierpienia, od czego to się zaczęło. Uwielbiam te tematy. Więc traktujcie traumę jako sprawa techniczna, żeby mogła się stać wymiarem duchowym. I do tego Was serdecznie zapraszam. Pięknie pozdrawiam i do jutrzejszej inspiracji. siedemnasty filmik, kochani, za nami, jeszcze trzy. Zakończymy nasze spotkania inspirujące do programu terapii traumy dwudziestego września i wtedy poprowadzę spotkanie na żywo na Facebooku. Później przegram je na swój kanał na YouTubie i będziemy pomału zamykali listę chętnych do tego projektu. Naprawdę, kochani, bardzo polecam taką pracę. Ja osobiście na tym wyrosłam i nie zamieniłabym tej drogi, niełatwej, przyznaję, niełatwej, ale bardzo odkrywczej i wyzwalającej. Dobrze, ty- tyle na dzisiaj. Powrót do natury, Beata Szymańska. Przekazujcie dalej, jeśli uważacie, że treści, które to zamieszczam, są przydatne dla innych, dla waszych bliskich, że mogłyby obudzić inne istoty. Miejcie się cieplutko, do jutrzejszej inspiracji. Pa, pa.